Hej, hej, siemaneczko, witam wszystkich w kolejnym odcinku z The Elder Scrolls Oblivion i może tak już zacznijmy. Słuchajcie, gdzieś w tym miejscu ostatnio zginęliśmy, jak zobaczyliśmy tylko Mehrusa Dagona. I tymczasem też bym chciał bardzo, bardzo szybko tam podejść, w tamte rejony. Nie wiem, czy on wyskoczy nam tutaj. Tak, Mehruss Dagon jest tutaj. Bariera między Otchłanią i Tamriel została zniszczona. Musimy jakoś pokonać Mehrusa Dagona i wtrącić go z powrotem do Otchłani. Może Martin będzie wiedział, co robić. No tak, Martin będzie wiedział, co robić, tylko że jeszcze z Martinem musimy pogadać.
We're too late. Mehrunes Dagon is here.
O właśnie.
Lighting the dragon fires will no longer save us. The barriers that protected us from Oblivion are gone. I don't see how. Mortal weapons may hurt him, but now that he is physically here in Tamriel, they have no power to actually destroy him. Wait, yes. The amulet was given to mortals by Akatosh. It contains his divine power. But how to use this power against Dagon? The amulet was not intended as a weapon. I have an idea, one last hope. I must reach the dragonfires and the Temple of the One. You'll just have to trust me. I know now what I was born to do, but I'll need your help. I have to get past Mehrunes Dagon somehow. Then I'll do the rest. Lead on, my friend.
No dobra.
I'm with you.
To w takim razie chodź tędy. Chodź, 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 Jeff. Tu sobie przeskoczymy. Nie da rady tu przeskoczyć? Jakim cudem nie da rady tu przeskoczyć? No każ. O, nara. Jestem ciekaw, czy da się ominąć tego Mehrusa Dagona. Tak po prostu. Ej, on ma takie łapy jak Wolverine. Uda się? Udało się, udało się, udało się. Martin, jesteś ze mną? Jesteś ze mną. Martin i ja przebywamy w świątyni jedynego. Martin musi dotrzeć do smoczych ogni albo wszystko stracone. No to proszę, szybko, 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 szybko. Ty, gdzie ty tam jesteś? Już?
I do what I must do. I cannot stay to rebuild Tamriel. That task falls to others. Farewell. You've been a good friend in the short time that I've known you. But now I must go. The dragon waits.
Co takiego?
Zaraz, zaraz. On mógł się zmieniać w smoka, czy on wiedział, że za pomocą amuletu można się zmienić w smoka?
The amulet is shattered. Dagon is defeated. With the dragon's blood and the Amulet of Kings, we have sealed the gates of Oblivion. Forever. The last of the Septims passes now into history. I go gladly, for I know my sacrifice is not in vain. I take my place with my father and my father's fathers. The third age has ended, and a new age dawns. When the next Elder Scroll is written, you shall be its scribe. The shape of the future, the fate of the Empire. These things now belong to you.
What happened? Where's Martin? I must congratulate him. Mehrunes Dagon is defeated, cast back into oblivion. We've won! What do you mean, gone? We saw the temple dome explode. The avatar of Akatosh appear. That was Martin? The joined blood of kings and gods. The amulet of kings. The divine power of Akatosh. Then Martin is gone. Yes, sealed forever. Mehrunes Dagon and his ilk can never threaten Tamriel again. Martin is dead, but he died an emperor and a hero to rival Tiber Septim. This victory is not without cost. We've lost Martin Septim. What an emperor he might have made. His sacrifice was necessary, but it leaves the Empire without an emperor. I don't know what happens now. There are troubled times ahead for the Empire. But now is not the time to worry about the future. Let's just give thanks that we're alive.
I know he's gone. As the Chancellor of the Elder Council, my concern now is how to choose his successor. We are now the stewards of the Empire. We can hold the Empire together in the short term. But to be honest, I don't know what will happen. The provinces have been restive for years, even before the latest crisis. With no legitimate claimant for the Dragon Throne, troubled times lie ahead. In my capacity as Lord High Chancellor of the Elder Council, I hereby proclaim you Champion of Cyrodiil.
No nie wiem, czy mi to w czymś pomoże.
And as a small token of gratitude for your service to the Empire, I have ordered a suit of Imperial Dragon armor made for you.
Dziękuję, ale czy ja mogę go później wziąć? Bo
Imperial Dragon armor is normally worn only by the Emperor himself, but you deserve no less, Champion.
on waży ileś?
You have earned the highest rank possible in the Order of the Dragon, the illustrious Order of Imperial Knights, founded by Tiber Septim himself. It is a high honor. Only 6 other champions have been awarded in the history of the Empire.
No i co?
The dragon will stand forever as a memorial to what you and Martin did for all of Tamriel.
I tyle. I tyle. I teraz taki smutny koniec tak naprawdę. Bo to w sumie i tyle, wszystko. Co, nic więcej tu nie ma? Porozwalane jakieś zgliszcza, tak? I co? Nic więcej, tak? A jak z tym pancerzem? Gdzie on jest? Gdzie jest mój pancerz, który otrzymałem? Halo? Klucze. Nie chcę nic mówić, ale nie otrzymałem tego pancerza, które miałem otrzymać. Ej, ziomuś! Halo, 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 halo.
Hail!
No tak, a gdzie jest mój pancerz?
Any time, champion.
Nie wiem, może ja jestem zbyt obciążony? Może teraz?
Hail, champion!
Gdzie jest mój pancerz?
Imperial...
Mój pancerz?
Super.
Anytime, champion.
A gdzie jest mój pancerz? Jezu, oszukali, oszukali. Nie dość, że człowiek, kurde, zrobił im tutaj całą robotę, to jeszcze go oszukali. Noż bycie, kurde, kur zapiał. O, pancerz, o. Zamówił dla mnie u kowala, dobra. Jeszcze raz. W zamian za usługi zbroja będzie na mnie czekać w zbrojowni w siedzibie Cesarskiego Legionu za 2 tygodnie. Aha, okej. Dobra. No to w takim razie idziemy sobie z powrotem wykonywać zadania dla Mrocznego Bractwa, więc niby tutaj zostaliśmy czempionem cesarstwa i tak dalej. Super, wielkie halo i w ogóle jesteśmy wynoszeni na piedestały. Ale z drugiej strony robimy coś złego. Sława 88, nie wiem, czy 100 to jest maksymalnie, czy nie. No ale już to jednak jest tam od... Ja pamiętam, jak zaglądaliśmy, to było początkowo 5.
Look at the muscles on you.
Więc to chyba tutaj, tak? Łatwy poziom. Ktoś mnie widzi. Kto mnie widzi? Tu mnie już nikt nie widzi. A tu mnie ktoś widzi. A, tam jest ktoś, dobra. Tu też mnie widzi? Tu już mnie nie widzi. No jak ja mam tam wleźć do środka? W takim razie...
The Gray Fox protects you.
Tak. Idź sobie stąd. No serio? Ktoś mnie tam będzie, kurde, widział cały czas? O. O, patrzcie, jak wykminiłem moment. Fantastyczny moment. Sprawdźmy, co jest w środku. Mam nadzieję, że się, kurde, nikt tam nie pogniewa, że zakradam się do środka. Ale jeszcze bym sobie chciał sprawdzić, po pierwsze, zdjąć buty, bo to tak nieładnie do kogoś w butach. Po drugie, założyć ten kirys i założyć tą czopkę. Teraz będziemy wszystko widzieć. A jeszcze chciałbym sobie popatrzeć, gdzie i co się tutaj dzieje. Mamy następne zlecenie. Skazano mi zabić Khajiita imieniem, którego znajdę w jego domu w Brumie. Jest mistrzem walki wręcz, więc nie będzie łatwym przeciwnikiem. Będę pamiętać, że spodziewa się kłopotów i zapłacił straży, aby nie zwracała uwagi, jeśli nasza walka przeniesie się na ulicę miasta. Ale ja tutaj widzę, a bardziej nie widzę tego gościa. Gdzie on może się podziewać? Co? Przespać mu się w łóżku? To nie wiem, jak o świnkach i tak dalej. Znaczy to nie było o świnkach, tylko o wilku. O, walka wręcz wzrosła, super. Tu już nic więcej.
Wytrych. Nic nie widzę, kurde, żadnego życia mi tutaj nie wykrywa. Claymore. No sobie pozamykał, kurde. Dwie sztuki złota sobie zamknął w kufrze, no naprawdę. Dobra, może dla kogoś to jest coś. I zaraz. Aha! Mam cię. Dobra, jeszcze tylko się tutaj rozejrzę. Czy czasem czegoś dla mnie nie zostawił. I teraz można wpadać na dół przez klapę. Zobaczymy, co tam się dzieje. A, i tutaj jest, faktycznie. Dobra, i z nim będzie prawdopodobnie... Nie, nie, nie chcę na autozapisie. I z nim prawdopodobnie będzie problem. Bo on jest walka wręcz właśnie. A jak ja bym go zaszedł? No i co teraz? Ach, będą powalenia. Będą powalenia. Nie ma ze mną takich numerów, kolego. Zginąłeś. Przewodnik po brumie. Raczej to mi nie będzie potrzebne. Ale nie żyję. Nagrodę i kolejne zlecenie znajdę w punkcie kontaktowym w przegniłej skrzyni w cesarskim mieście. No i fantastycznie. I fantastycznie. Zdejmę sobie tylko mój szary kaptur z tego względu, że bardzo możliwe, że jak wyjdę na ulicę, to zaczną mnie ścigać, a nie jest mi to potrzebne oczywiście do szczęścia. No i superaśnie. Bruma. Gdzie możemy znaleźć kolejne zlecenie? O, co to jest? Znajdę w punkcie w przegniłej skrzyni pod starym mostem na południe od cesarskiego miasta. Aha! Że niby tutaj? O, żeż ty, kurcze, pieczone. No dobra, to sobie udamy tutaj na nadbrzeże i z tego nadbrzeża najwyżej sobie popłyniemy w pław. Chyba że zaraz, przecież mam jakieś amulety, dzięki którym mogę chodzić po wodzie, ale nie jestem pewien, czy to nie w tę stronę. What? Tam mogę tak normalnie sobie pójść, o, tędy. Dlaczego mi pokazuje w jakieś dziwne miejsce mam iść? Mam jakiś amulet, dzięki któremu mogę pływać po wodzie, znaczy chodzić po wodzie? Chyba zostawiłem ten amulet. No, wiecie. Będą mnie kąsały, kurde, te zębacze. Już nie widzę tutaj żadnych zębaczy. Fajna linia wody w ogóle. Bardzo, bardzo taka równa.
Nie umiem jej utrzymać na ekranie tak cały czas. O, a jednak. A. Dziwne jest to, że ani jeden zębacz się do mnie nie przyczepił. Zawsze skubańce podgryzały po kostkach, no po prostu zawsze. Czy tutaj będą jacyś... Swoją drogą jestem już poza... Co to jest? A bandyta to se może mi naskoczyć. Ej, w ogóle czy ja widzę, to chyba o tym było mówione, że bandyci nagle zaczynają chodzić w mitrilowych, elfickich rzeczach. Właśnie. Ten też mnie zauważył? Naprawdę? Kim ty jesteś? Też jesteś bandytą? Bandyta łuczniczka. Nie chcę tam się bawić swoimi kolegami. Elfickie buty, mitrylowi Kirys. Tylko że już powoli jesteśmy... Niby mam 700 udźwigu, ale przez to, że noszę w tym momencie kaptur tego szarego lisa, no przez co... No, tego pod spodem. Przez co mamy lekkość chyba 200. No, a jak zdejmę kaptur, to już będę przeciążony. Mam swoją zapłatę i kolejne zlecenie. Mam kolejne zlecenie z punktu kontaktowego. Mam zabić argoniańską łowczynię imieniem Szalez, która zabarykadowała się w zalanej jaskini. To poszukiwana psychopatka, więc mam zachować ostrożność. Psychopatka, powiadasz, tak? Dobra, a gdzie ona jest dokładnie? Tutaj, zatopiona kopalnia. A na wszelki wypadek, jak się teleportujemy w pobliże miasta, to oczywiście zdejmę sobie mój kaptur nokturny. I gdzieś tutaj w te rejony trzeba się przenieść, bo do samej tej kopalni jeszcze nie odkryliśmy. Ale spokojnie będzie można do niej podejść. Tutaj oczywiście wszystkie już wrota otchłani zostały zniszczone, więc żadne dedry, dremory nam nie będą tutaj przechodzić. Bardziej dremory zaraz. Dremora, a dedra. Właśnie. Muszę się dokładnie zastanowić, bo tak używam tych określeń, a niekoniecznie to musi być zawsze. Kieł w morzu. Pogadałbym z tobą, ale mam parę spraw do załatwienia. Jeszcze jakbym wiedział, gdzie to jest wejście do tej kopalni, to bym był całkowicie zadowolony. I chyba to jest tutaj. Tak. Zatopiona kopalnia. Dobra, teraz można założyć sobie ten mój oczywiście wspaniały hełm. Już to nie jest hełm, a szary kaptur nokturny. To mi się zdaje, że będzie tutaj trzeba dużo pływać, co? O. Powoli musimy się kierować w konkretne miejsce. Tam już widzę, jakiś zębacz jest, albo to nie jest zębacz.
Where are you?
Shit, usłyszała mnie. No to menda. Ło, a ty mnie tutaj tak ładnie bijesz takim mieczykiem. Fajny masz mieczyk. Chciałbym taki mieczyk. Let's get this over. Okej, no problem. Dobra, nie będę się... What? Ej, wyrzuciła mi... Miecz z ręki mi wyrzuciła. Serio? Wytrąciła mi broń z ręki. To nie jest miłe. Gdzie jest moja broń? Dobra, gościu. Przynajmniej babo. A, ebonowy długi miecz się zepsuł. Myślałem, że mi wytrąciłaś z ręki, ale okej, dobra, już jesteśmy. Krótki miecz błyskawic. No dobra, weźmy elficki kirys. Elfickie nagolenniki, to skórowe karwasze. No już nie wszystko można mieć. Szelas nie żyje. Muszę odebrać zapłatę i tak dalej. Kolejny punkt kontaktowy. Długi miecz roztrzaskania. Ale zobaczcie, że w tym momencie... Pochodnie schowane do plecaka. W tym momencie, jeżeli na przykład bym chciał sobie... Po pierwsze, to naprawmy sobie sprawę ekwipunku, tak? Załatwmy sobie to. A ja miałem kupić młotki, więc trzeba by było po te młotki gdzieś tam zajść. Jak ja sobie ściągnę teraz mój kaptur, to jestem przeciążony i to so much. Jestem przeciążony i to so much. No dobra. Ale weźmy się, prześpijmy, dlatego że chciałbym sobie wziąć kolejny poziom. Zwinność, szczęście i tutaj pójdziemy sobie zniszczenie, przemiana i przywrócenie i szybkość. Niech tak będzie. Do siły będę musiał dodać ten jeden punkcik i do wytrzymałości, żeby mieć stówkę. Trzeba będzie jakiś poziom poświęcić na to, chociaż trochę szkoda, nie? Trochę jednak szkoda. Okej, trzeba byłoby się stąd jakoś wyoddalić. Z tym kapturem... O, tym kapturem to naprawdę szybko pływam. Więc to jest taki plusik. Okej, tylko teraz mogą mnie, kurde, gdzieś tutaj przyskrzynić. Dobra, sprawdźmy sobie, gdzie mamy kolejne zlecenie odebrać. Fort... Ale to jest jakiś fort. Przez co mogą skubańce mnie tam... Ja może sobie poczekam gdzieś tak do rana, troszkę godzin, bo jest piąta, no to na ósmą. Myślę, że można byłoby tutaj sobie poczekać. Będzie przynajmniej jasno. No dobra, jeszcze dwie godzinki sobie poczekamy, żeby tak całkowicie jasno było. Byście widzieli troszeczkę lepiej. No, powiedzmy, że jest ok. I jest tutaj jakiś fort w pobliżu.
Tylko pytanie, czy tam stacjonują jacyś strażnicy. Sarenka. Sarenki nie chcemy tutaj zabijać. Tutaj z kolei są sarenki, więc sarenki też nie chcemy zabijać. O, nagle pojawił się fort na horyzoncie. Czy tutaj będzie ktoś stacjonował? Czy na przykład bandyci? Jeżeli bandyci... Cyrodiil? Jeżeli bandyci, to mi tam, wiecie, nie robią niczego, ale nie widzę tutaj nic w pobliżu. Oczywiście mój kaptur nic nie wykrywa, żadnego życia, tylko jakieś tam kraby. A może tak bym wszedł do środka? To by było może... O, a jednak ktoś tam jest na górze. Jednak ktoś tam jest na górze, ale my na górę prawdopodobnie nie wejdziemy, chociaż kto wie. No jednak to nie jest tutaj. Bardzo możliwe, że to jest gdzieś na górze. Nie wiem, kim jest ten gość. To nie powinien być strażnik, bo... To bandyta. To pojedynczy strażnik gdzieś tutaj, to nie sądzę. Tak, bandyta. Aha, okej, dobra, to się minęliśmy, nara. Zaraz się nim zajmiemy, tylko sobie zobaczę. Zwłoki. 3 sztuki złota. Gdzie to tak naprawdę miało być? Trumny obok ruin. Trumna obok ruin, tak? Trumna obok ruin, czyli dokładniej rzecz biorąc na górze już nic nie ma, tak? Jeżeli to ma być obok ruin, to gdzieś... A! Jest trumna, proszę bardzo, znalazłem. Harmonogram Alvara Uwani i rozkazy. Mam swoją kolejną zapłatę. Mam kolejne rozkazy, tym razem ze skrzynki kontaktowej. Moim celem jest Alval Uwani. Mroczny elf, kupiec podróżujący po całym Cyrodiil. Zostawiono mi rozkaz jego podróży. Rozkład jego podróży, który pomoże mi wybrać czas i miejsce. Uwani to mistrz magii zniszczenia, doświadczony w zabijaniu. Ma jednak jedną słabość. Jeśli dam mu miód pitny, dostanie alergii, która unieruchomi go na jakiś czas. Miód pitny, tak? Cześć. Jesteśmy, bracie, z tego samego koloru krwi. O, lekki pancerz. Czujesz się w nich jak w drugiej skórze i z łatwością poruszasz się w nich podczas walki. Jesteś uczniem w zakresie posługiwania się lekkimi pancerzami i twój ekwipunek będzie bardziej odporny na zniszczenia podczas walki. Super. No to pewnie przez to, że się często bije właśnie przy wykorzystaniu tego kaptura nocturne. Okej, dobra, to było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, zostawcie łapę w górę oraz zostawcie komentarz, będę bardzo wdzięczny. I widzimy się co? W następnym odcinku? Mam nadzieję, dajcie znać, czy chcecie. Trzymajcie się, do usłyszenia. Pa, pa!